Dobra, zostało mi jeszcze chwilkę. Spróbuję sobie zrobić. Teraz sobie spróbuję zrobić troszkę inaczej. Pompeczki. O, widzicie, telefon już leci. Dobra. Spróbuję sobie zrobić inaczej. Troszeczkę. Niż robię. A więc na wysokość klatki piersiowej, czyli tu. I zrobię sobie teraz tak, bardziej rozstaw, rozstawne. O, cyk, tylko sobie pochylę do przodu. I, i o, raz, dwa. O matko. O, dobra. Więc już na pewno dzisiaj nie zrobię. To było ostatnie. O. O. Powiem, powiem wam, że już trochę zmęczyłem. Ale warto się tak pomęczyć. Ta satysfakcja później, że tak szybko ci idą te pompki. No zresztą kto, kto ćwiczy coś, co, kto coś robi, to sam wie, jak to jest. Jak się zaczyna dopiero. Eh. Ale najważniejsze to jest wziąć się w końcu. Jeżeli nie umiesz zrobić tego sam z siebie, bo nie, nie każdy musi chcieć sam od siebie zrobić. Może to zrobić dla kogoś, dla czegoś, przez kogoś. Ważne, żeby jakaś inicjatywa zaszła w końcu, wiecie, o co chodzi. Jak mamy tą motywację, niekoniecznie swoją, a fajnie by było, żeby, żeby to było właśnie samo od ciebie, ale jeżeli nie ma tej motywacji samej od ciebie, albo nie wiem, jest tyle demotywujących spraw codziennie, to postarajmy się, tak jak mówiłem, znaleźć coś gdzieś lub kogoś, dla kogoś lub z kimś. Później odczujecie tą fajną satysfakcję. To, że wzięliście i spróbowaliście i daliście radę. Może być trudno na początku, a może być demotywująco, ale jak jest ten jeden wyznacznik, ten, ten jedyny taki malutki wyznacznik, który daje wam kopa, to później to już robicie z miłą chęcią. To jest taki przyjemny obowiązek do dnia codziennego, tak mi się wydaje.
Dzisiaj sobie słuchałem Tupaka właśnie. No i napisałem tekst właśnie na Facebooku. No ogólnie tak mam, że jak słucham, to e, wlatuje mi właśnie dużo ciekawych pomysłów do pisania. <sighs> Dobra, nie zanudzam. Zaraz będę kończył pracę. I co? No i na hulajnodze do, do domu. Mam nadzieję, że się nie rozpada, bo nie chciałbym wracać na mokro. Dobrze, że jutro wolne. No i co? Dziękuję wszystkim, że są. Brody nie gole. Gosia. Pana to. Zapuszczam. Także ty szykuj strój. Czapkę gdzieś tam chyba mam. Także będziemy ho-hołować. Miłego wszystkim. Hej, zdróweczka, pa.